Barbara Kurdej-Szatan w ostatnim czasie przechodziła przez trudny czas. Po jej emocjonalnym internetowym wpisie, w którym nazwała strażników granicznych mordercami, wylała się na nią fala hejtu, a kariera celebrytki zawisła na włosku. Jacek Kurski niemal od razu pozbawił Basię pracy w M jak miłość, zwalniając ją w trybie natychmiastowym. Ze współpracy z aktorką wycofało się też kilka marek, które promowała. Wygląda jednak na to, że los znów uśmiecha się do zadziornej blondynki. Jak udało ustalić się Pudelkowi, wkrótce zobaczymy Kurdej-Szatan w roli prowadzącej nowy program T T V Project Cupid, w ramach którego osoby z niepełnosprawnością intelektualną będą szukać dla siebie drugiej połówki. Wspierać ją będzie Przemysław Kossakowski. Do nowego zawodowego wyzwania celebrytka przygotowuje się w nowym mieszkaniu, w którym w końcu zamieszkała z rodziną. Już dwa lata temu gwiazda wyznała, że kupiła z Rafałem apartament w centrum Warszawy. Do tej pory aktorka mieszkała na obrzeżach miasta, przez co musiała mierzyć się z korkami w drodze do pracy, a to wyjątkowo ją irytowało. Przeprowadzka to był pomysł Rafała, ale postawiłam jeden warunek: nowe mieszkanie nie może być mniejsze niż nasz dom i obowiązkowo musi mieć piękny widok. Mąż spełnił moje marzenia, mówiła w rozmowie z Flashem. Remont wymarzonego apartamentu zajął parze sporo czasu i kosztował ich niemało nerwów. Jakiś czas temu fotoreporterzy zrobili Basi i Rafałowi zdjęcia, na których widać było, jak oboje kłócili się, stojąc wówczas pod niewykończonym jeszcze apartamentem. W końcu jednak udało się pokonać wszystkie przeszkody i teraz aktorka może cieszyć się nowymi czterema kątami. Jak wyliczył Super Express, nowe mieszkanie Barbary Kurdej-Szatan miało kosztować dwa i pięć dziesiątych miliona złotych. Wycena nie obejmuje oczywiście prac wykończeniowych, jakie trzeba było wykonać. Dwupiętrowy apartament zlokalizowany na warszawskiej Woli liczy sobie sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych i posiada dwieściemetrowy taras, z którego rozpościera się widok na całą Warszawę. Gwiazda, urządzając mieszkanie, postawiła na betonowe akcenty i naturalne kolory. Z relacji tabloidu wynika, że Basię można już spotkać na porannych spacerach z pieskiem, po którym wzorowo sprząta, by przypadkiem znów komuś nie podpaść.